Bo oni to piszą na ręcznej kartce specjalnie i zaraz ci powiem dlaczego. And follow you. Teraz wytłumaczę ci coś. W momencie, kiedy pies daje ci kartkę, na której są twoje zeznania, każe ci się podpisać na dole pod tekstem. Pamiętaj, najważniejsza rzecz. Najważniejsza rzecz. W momencie, kiedy się podpiszesz, dookoła podpisu rób iksy wszędzie, żeby nie mogli nic dopisać. Zapamiętaj, to jest najważniejsza rzecz. Porób szlaczki, jakieś kreski, porób, porysuj iksy, napierdalaj tak wszędzie, gdzie jest puste pole na kartce. Odwróć kartkę na drugą stronę, napierdol wszystko na drugiej stronie iksy. To jest najważniejsze, bo ci dopiszą, kurwa, coś. I swoim podpisem to będzie już ważne. Tego ci nikt, kurwa, nie powie, bo oni są wszyscy specjaliści od tego, a nikt ci, kurwa, tego nie powie. Cześć Ryan Ziegler. Cześć Porczysyn, cześć Mariusz. I nikt ci tego, kurwa,